W każdym okresie grabież była uważana za jedno z najcięższych przestępstw wojennych. Jednak przypadki przejmowania broni i innych przedmiotów zdarzały się często, zarówno ze strony nazistów, jak i żołnierzy Armii Czerwonej. Co niemiecki żołnierze uważali za najcenniejsze trofea? Jakie przedmioty najczęściej zabierali radzieckim żołnierzom? O tym opowiemy teraz. Nie przełączajcie się. Kurtki i pikowane kurtki. Jesienią 1941 roku generał wojsk lądowych Franz Halder zapisał w swoim dzienniku niepokojące ostrzeżenie. Trzeba obawiać się rosyjskiej zimy. Silne mrozy mogą wyrządzić nam poważne szkody. Jak się później okazało, miał całkowitą rację. Adolf Hitler nie zadbał o to, aby jego armia była wyposażona w niezawodną zimową odzież. Zimą 1941 roku temperatura na froncie wschodnim spadała poniżej 30-40 stopni Celsjusza, zamieniając ziemię radziecką w lodowate cmentarzysko dla dziesiątek, a nawet setek tysięcy niemieckich żołnierzy. Mrozy były tak dotkliwe, że sprzęt odmawiał posłuszeństwa, broń zamarzała, a ranni umierali nie od kul, ale od zimna. Pod koniec grudnia generał pułkownik Heinz Guderian z rozpaczą donosił Hitlerowi, że kule i pociski Armii Czerwonej zadają oddziałom Wehrmachtu dwa razy mniejsze straty niż nieznośnie surowa rosyjska zima. Było to przyznanie się do całkowitej bezsilności wobec żywiołu. W okresie zimowym 1941-1942 rok prawie połowa niemieckich żołnierzy cierpiała z powodu odmrożeń, szczególnie dotknięte były kończyny i twarze. W najcięższych przypadkach skóra dosłownie przymarzała do metalowych części broni i aby się uwolnić, trzeba było zdzierać ją wraz z bronią. Personel masowo tracił zdolność bojową nie z powodu ran, ale z powodu zimna. Ciepła odzież stała się przedmiotem polowań. Najcenniejszym trofeum dla żołnierzy Wehrmachtu były rzeczy zdjęte z zabitych lub ciężko rannych żołnierzy Armii Czerwonej. Zabierali wszystko, co mogło choć trochę ogrzać: wełniane skarpety, wałki, watowane kurtki, spodnie, kurtki, uszanki i rękawice. Nie brzydzili się też rzeczami damskimi, puchowymi szalikami, futrami, kocami, które zabierali spokojnym wieśniaczkom w wioskach. W związku z katastrofalną sytuacją na froncie, kiedy niemieccy żołnierze dosłownie walczyli o przetrwanie w warunkach surowej rosyjskiej zimy, minister propagandy Rzeszy Joseph Goebbels pilnie zainicjował zakrojoną na szeroką skalę kampanię zbierania odzieży zimowej wśród ludności cywilnej Niemiec. W gazetach, w radiu i na wiecach wzywano ludzi do przekazywania ciepłych rzeczy na front. Płaszczy, swetrów, szalików, rękawiczek, skarpet i bielizny. Cel był jeden – uratować marznących na froncie żołnierzy, którzy byli zupełnie nieprzygotowani do takich warunków pogodowych.
Później, już po wojnie, marszałek Georgij Żukow w swoich wspomnieniach zauważył, że w warunkach wojny ciepła odzież, wełniana bielizna i zimowe obuwie nabierają znaczenia równego pełnowartościowemu uzbrojeniu. Tak bardzo były one ważne dla utrzymania zdolności bojowej armii. Surowa rosyjska zima uderzała nie tylko w siły wroga, ale także w jego technikę i uzbrojenie. Mrozy były tak bezlitosne, że niemieckie pojazdy opancerzone ciągle się psuły, silniki nie uruchamiały się, akumulatory się rozładowywały, a paliwo po prostu przestawało się zapalać. Działa artyleryjskie, smarowane standardowymi niemieckimi olejami, zamarzały, a ruchome części zacinały się. Nawet broń strzelecka często zawodziła. W przeciwieństwie do niemieckiej techniki, radzieckie uzbrojenie zostało pierwotnie zaprojektowane z myślą o eksploatacji w ekstremalnych warunkach pogodowych. Dawało to znaczną przewagę w walce. Szczególną popularnością cieszył się radziecki pistolet maszynowy Szpagina, PPSZ, znany w środowisku żołnierskim jako Papasza. Niemcy nazywali go rosyjskim automatem lub małym karabinem maszynowym i często starali się zdobyć go jako trofeum. Magazynek bębnowy mieścił do 71 nabojów, czyli prawie 40 więcej niż niemiecki Maschinenpistole MP38-40. Ponadto PPSZ był lżejszy, łatwiejszy w obsłudze i bardziej niezawodny w warunkach błota, śniegu i mrozu. Doskonale nadawał się do walki w zwarciu, zwłaszcza w warunkach walk miejskich i wojny partyzanckiej. Niewielką wartość miała również samopowtarzalna strzelba Tokariewa SVT-40. Wśród radzieckich żołnierzy otrzymała ona pieszczotliwe przezwisko Swetka. Początkowo karabinami samopowtarzalnymi Tokariewa SVT-40 wyposażano głównie elitarne jednostki Armii Czerwonej, oddziały gwardii, piechotę morską, a także żołnierzy wojsk granicznych. Broń ta była uważana nie tylko za nowoczesną, ale także w pewnym sensie prestiżową. Świetka, jak czule nazywali karabin żołnierze Armii Czerwonej, różniła się od niemieckiego karabinu samopowtarzalnego Gewehr 43 mniejszą wagą, większym zasięgiem strzału, a także obecnością solidnego noża bagnetowego, który mógł być używany w walce wręcz lub jako narzędzie. Wszystko to sprawiało, że SVT-40 był cennym trofeum dla niemieckich żołnierzy, którzy często preferowali go od swoich własnych karabinów, zwłaszcza w warunkach surowej zimowej wojny na froncie wschodnim. Niemniej cenne były stalowe hełmy radzieckiego wzoru SSH-39 i SSH-40.
Pomimo tego, że były one znacznie cięższe i wydawały się mniej wygodne w porównaniu z niemieckimi hełmami, charakteryzowały się znacznie większą wytrzymałością. Gruba stal mogła uratować życie żołnierzowi, chroniąc jego głowę przed odłamkami pocisku, a nawet kulą, zwłaszcza na średnich odległościach. W miarę zbliżania się końca wojny jakość niemieckiej amunicji pogarszała się. Z powodu niedoboru wytrzymałych metali hełmy zaczęto produkować z cieńszej i bardziej miękkiej stali, przez co nie zapewniały już odpowiedniego poziomu ochrony. Właśnie wtedy zdobyte radzieckie hełmy stały się szczególnie cenne, do tego stopnia, że za jeden SSH-40 żołnierze Wehrmachtu mogli wymienić bochenek chleba lub inny deficytowy produkt. Żywność w czasie wojny stała się tak samo strategicznym zasobem jak broń i amunicja. Jedzenie często decydowało o przetrwaniu żołnierza, dlatego wszelkie trofea, czy to chleb, konserwy, kasza czy warzywa, były na wagę złota. Maruderstwo przybierało zarówno formę spontaniczną, jak i zorganizowaną. Istniały specjalne oddziały trofealne, których zadaniem było przeszukiwanie opuszczonych pozycji wroga i wynoszenie stamtąd wszystkiego, co miało jakąkolwiek wartość. Mogły to być produkty spożywcze, broń, odzież, dokumentacja, sprzęt, części, złom, wszystko, co można było wykorzystać lub naprawić. Za szczególnie cenną zdobycz uważano radzieckie pojazdy opancerzone. Lekkie, szybkie i mobilne czołgi T-60 budziły wśród Niemców szczery podziw. Pomimo skromnego opancerzenia i uzbrojenia, maszyny te charakteryzowały się doskonałą przejezdnością i niezawodnością, zwłaszcza w warunkach zimowej brej i zalesionego terenu. Ze względu na charakterystyczne zachowanie w walce, gwałtowne rzuty, błyskawiczne ataki i szybkie zniknięcie, niemieccy żołnierze nazwali T-60 niezniszczalną szarańczą. Zdobyte egzemplarze robocze były wysyłane do specjalnych części remontowych, gdzie albo były odnawiane do użytku w niemieckich oddziałach, albo rozbierane na części nadające się do własnych potrzeb. Również sprawne i zdolne do walki radzieckie maszyny, zdobyte na froncie, Niemcy często wysyłali do baz technicznych i fabryk na tyłach, w celu przeprowadzenia testów, dokładnego zbadania, a w niektórych przypadkach skopiowania rozwiązań technicznych i udoskonalenia własnego sprzętu. Badanie zdobytej techniki pozwalało na wykrycie słabych i mocnych stron radzieckich maszyn, dostosowanie niemieckiego uzbrojenia do realiów frontu wschodniego, a nawet wdrożenie niektórych elementów do własnych projektów. A teraz trochę osobistego. Czy ktoś z Państwa bliskich walczył na frontach Wielkiej Wojny Ojczyźnianej?
Być może zachowały się pamiątki, odznaczenia, listy z frontu, a nawet trofea przywiezione z wojny. Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach. Z wielkim zainteresowaniem przeczytamy, jak Wielka Wojna Ojczy dotknęła wasze rodziny. Przecież historia ożywa w osobistych opowieściach. Jednak wojna to nie tylko wyczyny i heroizm, ale także mrok ludzkiego okrucieństwa. Żołnierze III Rzeszy, opuszczając pole bitwy, zabierali ze sobą nie tylko broń, ale także rzeczy osobiste poległych żołnierzy Armii Czerwonej i oficerów. Szczególnym zainteresowaniem cieszyły się klejnoty, złote pierścienie, obrączki ślubne, papierośnice, zegarki na rękę, kampesi i medalieni. Niektórzy posuwali się do jawnego barbarzyństwa, wyrywali z ciał poległych złote korony dentystyczne, nie pozostawiając najmniejszej nadziei na zachowanie godności ludzkiej nawet po śmierci. Warto zauważyć, że pomimo całej swojej chciwości na cenne trofea, niemieccy żołnierze zazwyczaj lekceważyli radziecką makhorę, tani, ale mocny tytoń, który palili żołnierze Armii Czerwonej. Przyzwyczajeni do wysokiej jakości papierosów, uważali makhorę za śmierdzącą i nieodpowiednią dla cywilizowanych ludzi. Jednak ich niechęć do tytoniu wcale nie przeszkadzała im w grabieżach w radzieckich wsiach i miastach. Rabunki wobec miejscowej ludności miały charakter zarówno spontaniczny, jak i zorganizowany. Z podwórek chłopskich wywożono wszystko, co miało jakąkolwiek wartość: bydło, kury, zboże, warzywa, zapasy konserw. Zabierano ubrania, zwłaszcza zimowe, ciepłe płaszcze, buty, szaliki, a nawet ładną bieliznę, którą potem z dumą wysyłano do Niemiec jako prezenty dla żon, sióstr lub ukochanych. Biżuteria, zegarki na rękę, portfele, a nawet zabawki dla dzieci. Wszystko to było przewożone do domu jako trofeum, jako dowód zwycięstwa, nawet jeśli było to grabież. Taka była druga strona wojny. Brutalna, brudna, bez upiększeń. Jeśli podobał Ci się nasz film i chcesz więcej podobnych historii, polub go, udostępnij go znajomym i koniecznie zasubskrybuj kanał. Przed nami jeszcze wiele nieznanych i szokujących stron z przeszłości.